Kawasaki Ninja. Gaśnie. Aktualizacja. Poświecę, żebyście widzieli. Kawasaki tutaj rozebrane, tak jak widać. I co wam mogę powiedzieć? Luzy zmierzone, już wszystko wiem, jak tutaj wygląda. Także już wam mówię wszystko co i jak. Z tej strony tak to wygląda. Rozpiskę sobie zrobiłem. I na 16 zaworów trzymamy w normie, czyli niech będzie, że to będzie tak. Trzymamy w normie, czyli ssące na pierwszym cylindrze. Dwa ssące są ok. A na trzecim cylindrze jest jeden ok. Reszta wydechy wszystkie do regulacji i ssących jest 5 do regulacji. Także tak. Demontujemy wałki i co? I będziemy tutaj sobie regulować. Także taka zabawa.